Dobrze Pospawani zapraszają na seans.
To właśnie te łańcuchy, w które ubiorę Szymusia i go do tego stawu, nie?
Byki dziki koz z Afryki. Właśnie dowieziono mi specjalny stolik, przy którym Bajlando będzie wchodziło nieco mocniej.
Tak tutaj jest ta blokada.
Czekaj, zaraz Damian będzie, <laughs> ksywę miał Damian 9 palców. Miejsce.
Kurwa, jakbyś chciał, to cię wujek nauczył spawać magu, ale ty to wiesz, ty ciężki do nauki, kurwa.
A kto? O kogo ci chodzi?
Zobacz, człowiek, jakie spoiny, stary. Tu już jest gruby materiał, nie? Tutaj już jedzie się na ostro.
Tu się leje.
300 amper. Także tutaj, zobaczcie, największa, jedna z większych frezarek w Polsce.
O ile nie największa.
Cały czas w użytku, nie? Także...
Coś pięknego. A czemu już tu nie pracujesz?
Ale najlepsze, że tak wielki zakład został zrujnowany. Ile tutaj możliwości jest jeszcze przy tym, co tu jest, nie?
Kiedyś to był chyba największy zakład w Polsce, co się zajmował tymi rzeczami górniczymi, nie?
Tak. Ogólnie wszystkie rzeczy do kopalni były robione tutaj też na tych właśnie frezarach. To wiesz, to było robione za czasów, kiedy kiedyś nikt nie żałował, nie? Na materiałach, na wszystkim. Zobacz, jakie koła zębate, a te. To jest do frezarek tych, nie?
No te noże, nie? No.
To.
Idziemy tam zobaczyć, co? Patrz, szukaliśmy łańcucha kiedyś.
Zawijamy. Dawaj, Szymuś, kurwa.
<laughs> Ty, może zrobimy komuś z tego taboret.
<laughs>
Ty, a może załóż to na szyję, znowu będziesz bijej barakus.
Jeb. Będę w tym odcinku jak bijej barakus, ale to powali mnie na ziemię, nie?
No to dobra, gdzieś przy jeziorze zrobimy, jak cię lekko pchnę.
Ty to właśnie te łańcuchy, w które ubiorę Szymusia i go do tego stawu, nie? Ty, a patrz co tu jest.
Tutaj piec był, nie? To wypalali coś, pamiętam.
Coś było. Tak, tutaj k***a przyjemnie robić, bo tu zawsze ciepełko było.
Zarąbi.
Szymuś, masz k***a posłanie, połóż się, ty.
Ty nie gadaj, bo sam kiedyś w elektrowni spałeś na czymś takim.
A, tam kiedyś się spało. Teraz mogę powiedzieć, nie?
Tak.
Do pracy się chodziło pospać chwilę. <laughs> Także zobaczcie, takie rzeczy stoją i niszczeją. Nie do wiary, nie? Przecież to mogłoby jeszcze posłużyć tyle lat. To pewnie ruska robota, nie?
Na pewno. Wszystko co ruskie do dzisiaj chodzi, nie?
Kurwa, człowieku. A ten łańcuch to Szymusiowi założymy na rower. Będzie popierdalał.
Przyszła mi taka myśl, Szymuś.
Oho, o, czekaj, czekaj.
Tutaj jest tyle możliwości, że mi się wydaje, że moglibyśmy pokminić i coś tutaj zadziałać, mi się wydaje, wiesz? I powiem ci, że może zaskoczymy oglądających?
No.
Jak myślisz?
Myślę, że nam się to...
Ja myślę, że zrobimy coś tak d***anego, że wam buty spadną, nie? Centralnie. Także nam już się coś zapaliło w główce. Przyszliśmy dzisiaj tutaj troszkę pochodzić, powęszyć. Mam nadzieję, że nikt nas stąd nie pogoni.
Oby nie.
Ale wpadliśmy na super pomysł. Znaczy w sumie ja nie wiem, co Szymuś jeszcze wymyślił, ale ja już mam pomysł.
Ty, ja na pewno mam super pomysł, nie wiem co Damian. Bo jego pomysły są tak czasami super, że szkoda gadać.
Ale pamiętacie z wcześniejszych odcinków, od myślenia to jestem ja, nie? Ja kur... Jeb.
Ty jesteś od myślenia, chłopie, proszę cię. Za długo cię znam, żeby w to uwierzyć.
Dawajcie, bujniemy się jeszcze tam.
Pamiętajcie, że on tylko dobrze gada.
Ty, tu...
Ty, jak cię znam, to chowałeś za tą skrzynię.
Ty, ale centralnie tutaj mieliśmy stolik, który żeśmy wpierdali. Tam wiadomo, jakaś wódeczka, były panienki, wiesz, kosik, nie?
Tam dziwki koks lasery.
Także takie dziwki, koks i tajski boks. Jak mu kurwa wyjebie zaraz.
Bo pokażę zaraz, chłopie. Ała.
Nie, ale ten, ale... <laughs> Szymuś, dziadziuś, nie?
Nie, żartowałem. Ty, żartowałem.
<laughs> Ty patrz, człowieku, jaka prasa, stary. Zobacz, jaka ten, do blach walcara, człowiek.
Ty, a my żeśmy sobie robili sami giętarkę, nie?
Ty, może zawiniemy stąd, stary, ty, dawaj.
Jest, mam za mały garaż.
Ty tam, patrz, jakiś piec tam jest, stary. Ty ciekawe, ile to ma ucisku. Kurwa. Spokojnie, dogadamy się.
Mamy na to zajebiste.
Dostaliśmy mały opierdol <laughs> od właściciela.
<laughs> No.
Okazało się, że jednak to nie jest opuszczone.
Że jednak nie jest opuszczony. Właściciel nas ładnie ochrzanił.
Także ten, ale słuchajcie, dogadaliśmy się z właścicielem. Powstała jakaś idea.
Mamy wizję.
Mamy coś specjalnego, co przygotujemy naprawdę, że wam spadną buty, nie? Jeszcze czegoś takiego nie było, nie widziałem czegoś takiego, żeby było, nie wiem.
Ja też nie i chyba myślimy o tym samym.
Tak. Także zrobimy coś, będzie tak, będzie dużo emocji teraz naprawdę, nie?
Za dużo gadasz, Damian.
No, możliwe.
Czekajcie, oglądajcie, obserwujcie, zobaczycie, co się będzie działo.
Siemano, dobrze pospawano!
Dobrze, no.
Lecimy teraz właśnie zawieźć stół, który jest już zapakowany na pacę.
Jedziemy do klienta.
Specjalnego klienta, także zaraz się dowiecie, dokąd idziemy. Wsiadajcie z nami, zabieramy was ze sobą.
Łogień.
Dzisiaj ta ręka tak mnie świerzbi, żeby Szymusiowi przypić. Tak mnie on dzisiaj denerwuje, ja tutaj mam tak, że tak muszę ją trzymać.
Tak samo, ale nie bij ludzi w okularach.
<laughs> Ściągaj!
Ale mnie swędzi jeszcze bardziej, tylko szkoda, żeby ktoś stracił panowanie nad kierownicą. Tym bardziej, że to Kamila samochód, nie nasz.
Weźcie go, zabierzcie stąd ode mnie. Ja już nie mogę z nim wytrzymać, nie?
Ty, ja mam pomysł. Wysiadaj. Dobra. Daleko jeszcze?
Już?
Byki dziki koz z Afryki. Właśnie dowieziono mi specjalny stolik, przy którym Bajlando będzie wchodziło nieco mocniej. Ja jestem ciekawy, jak to wygląda, widziałem tylko fotki, ale widzę, że to jest kunszt, manufaktura.
Ogólnie cała też się dzieje na górze teraz, nie?
Skąd pomysł?
Jak ściągniemy, to tu zobaczysz, co tam jest.
No. Zobacz.
Prawdziwy efekt dopiero będzie.
Ciekawy. Mega. No dobra.
Ściągamy.
Jak widzicie, trochę jest tutaj w budowie, ale jest setka.
Dobra, spoko.
Proszę zwrócić uwagę, że jest mała esetka. I tu też są jakieś elementy zespołu, nie?
Jest, oczywiście,
Widzisz?
No i pięknie.
to jest niespodzianka, nie?
No to mówię, wszystko pasuje.
Nie.
Dobra. Ja wam oczywiście pomogę. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Dobra, to musimy odpiąć tego.
Tam jeszcze nie jest skończone na podwórku, ale będzie pasowało na pewno.
Także specjalne zamówienie dla specjalnego gościa.
Nie, spoko, w ogóle skąd pomysł na takie rzeczy?
Internet, wiesz, Pinterest trochę, żeśmy Instagram.
Okej.
Trochę własnej inicjatywy.
No. Maniek! Już mam najmłodszy Bajorson już krzyczy. Ale zobaczcie, ja wam powiem tak. Kurna, mi to jest szkoda to, żeby to gdzieś na tarasie było, to jest naprawdę piękne.
Znaczy, mamy te stópki, jak coś, to możesz sobie
No. Tak?
Filtr można śmiało w domu postawić.
podkleić, wzięliśmy ci filcy i w chacie, no.
No szkoda, ja wam powiem, że myślałem, a mówię, przywiozłem jakiś budynek, to tam mówię, dobra, zobaczymy. To jest piękne, naprawdę.
Dobrze pospawani. Także prosimy o werble.
Nie no, piękne, panowie, nie no, elegancko.
To.
Komponuje się tu ze wszystkim. Piękne to jest, naprawdę, panowie, jestem zaskoczony. To mega mi się podoba.
Że niech służy.
A więc mordeczki widzicie, siemano soprano, blacik jest, wszystko się zgadza. Pięknie, pięknie to wygląda.
Jest i dobrze pospawani.
Dobrze pospawani.
Dobra, jakby co, to co, no polecam, naprawdę mi się to podoba, myślę, że jest godne uwagi. W praktyce też powinno być dobre, bo widzę, że to jest solidna robota. To nie jest jakaś sklejka, wiecie, o co chodzi. Na łańcuchach wypikamy.
Także cieszymy się, że klientowi się podoba, także
Dobra, zdróweczka.
Piąteczka.
Dziękuję, siemano soprano, pospawani mordeczki, pamiętajcie.
dobrze pospawani.
Dobrze pospawani.
No i to dobrze pospawani.
<laughs>
No.
Mamy jeszcze dzisiaj na powrocie. Chcemy zrobić, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu od bardzo dobrego przyjaciela.
Parę misji.
Weźmiemy piłę taką, jak ona się nazywa?
Niby ukośnica to się nazywa.
Także ułatwi nam to robotę, nie? Także weźmiemy, to jest bardzo stary sprzęt, ale działa, nie? Może strój nieodpowiedni do tej roboty, którą żeśmy tu robili, ale no tak to jest, jak się coś działa. Oto sprzęt, o którym żeśmy mówili niedawno. Wiadomo, troszkę do poczyszczenia.
Ale będzie działał. Oczywiście lepiej niż mój palec.
Czy jeszcze projekt, który będziemy robić, będziemy ciąć rureczki, siedemnastki na dany wymiar, także to nam ulepszy, znaczy usprawni może robotę. Bo będziemy tylko, zrobimy sobie ogranicznik długości, tylko cyk, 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 także mamy do ucięcia, zdradzę, 240 rurek.
Tak.
No, czekaj, to przeważa się.
Bez różnicy.
Dzisiaj zaczynamy kolejny projekt. Będziemy robić przygotówkę do tego projektu. Potrzebujemy stworzyć sobie jakby stanowisko pracy odpowiednie do tego zlecenia.
I kilka rzeczy, które nam to wszystko ułatwi.
Także zrobimy sobie taki dystans, żeby ciąć rurki.
Na jeden wymiar.
Tak, zlecenie będzie też z rurek, 17.
No i do tego zrobimy sobie taki koziołek, jak to mówią.
Podtrzymywujący tą rurę, żeby nam po prostu nie opadała przy cięciu, bo to jest niebezpieczne też, nie?
Żeby nie... No i żeby nie było jej trzeba trzymać, nie?
Dokładnie.
Cały czas. Także
Szymuś jest dobry od trzymania. <laughs> Wykorzystamy cały odpad, który gdzieś tam nam został. Z tego będziemy po prostu robić ten i dystans, i tego koziołka, nie?
jak zwykle staramy się zrobić coś z niczego, czyli działamy dalej z odpadów, ze śmieci.
Tak. Także tutaj mamy ogólnie troszkę złomu. Moglibyśmy wykorzystać łoże szkół. <laughs>
O, to wykorzystałeś! Daj tą rurkę.
No.
Co robimy najpierw w ogóle?
I co, od koziołka zaczynamy, czy od tego dystansu? Może zrobimy koziołek najpierw?
No to dobra, to robimy koziołek. To na razie to trzymaj, bo ja już mam wizję na tą rurkę.
No. No to dobrze, że masz. Czekaj, to my możemy to zrobić rurki. Mamy dużo rurki też z odpadu. Zrobilibyśmy to na zasadzie, nie wiem, chepnęlibyśmy nakrętkę w ten sposób do tej rurki i ona będzie tutaj regulowana, jak będziemy ją wykręcać, nie?
Mhm. No poczekaj, czekaj, czekaj, bo ja mam jeszcze dobrze, dobrze mówisz, mów dalej.
Ona by miałaby regulację, ale tutaj, żeby teraz byśmy dali coś, nie wiem, na górze, żeby na tym leżała...
A już mam wizję na to, patrz.
O.
Patrz, co zrobimy. A tutaj przyspawamy kawałek kątownika.
No i to będzie dobre, bo ona będzie leżała sobie w tym dołku. I do tego zrobimy tutaj, nie wiem, 3 czy 4 nóżki.
Trzy nóżki, myślę, wystarczą.
I tutaj regulacja kręcona prosta, jak budowa cepa.
Dokładnie.
To najpierw może przyheftujemy sobie ładnie tą nakrętkę, ale to może z gwintem już, żeby nam to nic nie uciekło. Dzisiaj fryzurka fresh, świeżo opitolony.
Ojej.
Pozdrawiam moją barberkę, Karolinę.
No, słyszałaś, Aga?
Nie, my żyjemy w otwartym związku. <laughs>
Stary, po takim tekście to ty będziesz gumę palcami.
Jest dobrze. Nie, moja żona jest wyrozumiała.
No, no. Tak, jeszcze jest dobrze, dobrze mówi.
Kocham cię, Agniesiu. Dawaj, Szymuś, bo nie ma czasu.
Ojej.
Pokaż, jaki twardy jesteś.
Ty trzymaj bez rękawiczek, ja będę heftował. Dobra, chociaż bez maski.
Także zobaczycie, jak zaczynamy pracę od takich podstaw. Ogólnie pokażemy, jak właśnie z odpadów jakiś można zrobić. Także nic się nie marnuje. Jedynie co to tu się marnuje, Szymuś, bo on powinien mieć i lepsze stanowisko, jakiś prezes.
Jedyne co przy Damianie, to się marnuje mój umysł.
<laughs> Jedziemy z tym tematem. Dobra. Elegancko. Starczy. I to teraz o, widzicie? Rureczka będzie, szpilka wykręcana z gwintem. To będzie nasza regulacja. Do tego teraz przyheftujemy tutaj tą kątowniczek, w którym będzie leżała rurka.
Kątowniczek. A może weź go szlifnij najpierw.
Ja to szlifnę, tak.
To będzie bardzo przypominało oryginalny, jak to koziołek do rur. Przeważnie, nie? Tak.
Koziołek, matołek.
Koziołek matołek, tak. Przeważnie takie coś pomagało w ustawianiu rur.
Ty, ale kontrę jakąś.
Damian, damy jeszcze... Właśnie o tym samym chciałem powiedzieć. Damy jeszcze jedną nakrętkę, niech ona sobie tutaj luźna będzie.
No to dawaj. Gdzie masz te zeszlifowane te?
A dobra, jest, widzisz?
Dobrze pospawani. Teraz ogólnie to, co robię, to chcemy po cięciu zeszlifować tą ostrą krawędź, żeby się nie pokaleczyć i żeby wyglądało to też estetyczniej. Teraz tak. Jak chcesz?
Może odwrotnie to połóż, będzie wygodniej, co?
Co na tym?
Nie.
Ty, jaki on jest mądry, ty!
Nie ma za co.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
No ty nie zaleję tego. <laughs>
Sprawdzimy refleks Szymusia, nie?
No to najpierw trzymaj prosto, ty.
<laughs>
Prosto to trzymaj.
Dobra, to się wyprostuję zaraz.
No, wyprostuję, zaraz ja ciebie wyprostuję.
To normalnie aż pływa tak. Dobra, dawaj tego też wzmocnij.
O.
Jest. I to będzie, druga nakrętka będzie kontrą.
A może jakieś uszy jej dospawamy, czy nie? Do kontry, żeby klucza nie brać.
No w sumie można ten jakiś...
Nie?
Coś można by było w sumie.
Damian, to wygląda tak jakby profesjonalnie.
Tak?
Pa.
No jak? No my przecież tylko profesjonalnie robimy, ja nie wiem, o co ci chodzi w ogóle. Zobaczmy, jaki to ma wymiar. Stół od piły, zaraz czekaj, zobaczmy, ile ma stół od piły. 710 mm. Dobra, mamy tak o, rurka będzie 460 mm. To czyli zróbmy to gdzieś na... tak? To nóżki.
Takie po 25 muszą być, żeby to stabilnie stało, nie?
20.
Przynajmniej.
Dobra, po 25, 250 mm.
O, ale wali.
Ty, a podobno to ja iskry na twarz próbowałem. <laughs>
<laughs> Tej kurwa, jak tutaj jest ta blokada?
Czekaj, zaraz Damian będzie, <laughs> ksywę miał Damian 9 palców. <laughs> To będzie zaciąć tam trochę, nie?
Rurki? No można w sumie też pozacinać je.
No. Tak, o, gdzieś.
Tylko teraz, żeby wszystkie tak samo uciąć. Nie wiem, jakiś przymiar? Czy na pałę?
Na pałę. <laughs> Laser w oczach przecież. No, widzicie tą praktykę?
A jak? Zobaczymy, jak wyszło to nasze na pałkę, nie? <laughs> Ty, człowieku stary, ty mógłbyś się ode mnie uczyć, popatrzcie.
No, lepiej nie, pole nie.
Widzicie? Wszystko jest elegancko, nie?
Zaheftuję ją tu, tylko czy farbę może byś liznął, co?
Tylko poczekaj ten, ja zeszlifuję, no. Dobra. Tu mi się od razu elektrownia przypomina ten zapach tej farby.
No. <laughs> Znowu na oko.
No jak, na pałę. Dawaj.
Czekaj, bo mi się to wydaje, że to musi trochę do mnie pójść. O. Trzymiesz?
Ty dobrze by było może podzielić to na trzy części, ale dobra.
No weź tu podziel to teraz.
Dobra.
No przecież my wiemy, ile to ma być. Pokaż. No, słabo to widzę.
<laughs>
Nie, bo to trzeba, Damian, dać tak jakoś, widzisz?
Tu bardziej. Dobra, to weź tam to puść, bo to jest z tym, trzeba to zeszlifować.
Nie, tutaj będzie ona.
No dobrze.
Widzisz, ja już widzę, że jest ok.
No to dobra, ale możesz puścić, czy ty będziesz trzymał i spawał?
Będę trzymał i spawał, tak.
Tak? No to dawaj.
Znowu zaczynasz?
Pokaż widzom, jak ty umiesz.
No i teraz, no pokaż teraz, jak to ma być. Aha, czekajcie. No i znowu dałeś to źle.
No nie, no tak o.
O, tu. Tylko nie naciskaj tego, bo to nie trzyma się za dobrze. <laughs>
<laughs> Dobra, tą byśmy troszkę odgięli.
No to jeszcze masz pole manewru. Mówiłem, że robię lekkie hefty, stary, żebyś to na razie nie odginać.
Szymuś i jego lekkie hefty, nie?
Fajnie, żeś szlifnął tą farbę.
Całe życie z wariatami, nie?
No.
Dobra, tak naprawdę przyrząd, który będzie służył jako koziołek tak zwany, praktycznie jest już skończony. Jeszcze Szymon tylko te nóżki obspawa i tak się będzie prezentował. Przeznaczenie to jest właśnie podtrzymywanie rurki przy cięciu na gumówce. Czy gumułce?
<laughs> Weź mnie nie rozśmieszaj teraz.
Gumówce.
Całe życie.
Ała! <laughs> O, już dziura.
No to na zakończenie. To nie dziura. To się dotyka drutem do elektrody.
Dobra. Czekaj, bo ja nie wiem, czy szlifierka w sumie będzie nam jeszcze potrzebna.
Dobra, weź to trzymaj na razie. <laughs> Myślałem, że na dole złapiesz.
Co, przecież za górę chciałem złapać, tam nie jest.
Patrzcie na to. Cyk.
Dobra, to teraz można też zaprezentować, no jak to będzie wyglądało.
Proszę bardzo. Jak to działa? Regulujemy sobie wysokość i pyk, pyk, o, pyk.
I to w dół dawaj.
I mamy zakontrowane i nam się nie rusza.
I teraz tak, by trzeba było coś wymyśleć, z czego zrobimy ten dystans do... Jak on się profesjonalnie nazywa?
Który dystans?
No, do rurek.
Do piły? Lomownik, nie? Docinamy sobie ją na tą szerokość troszkę więcej.
Mhm. No. Aha, czekaj, teraz...
Przyspawujemy ją pod spodem. O, o, o. Popatrz, popatrz.
O, pasuje elegancko.
Pasuje jak trzeba. Tutaj dajemy blaszkę.
No.
I tutaj dajemy jedną nakrętkę, spawamy i śrubę.
No. No.
I z tyłu tak samo, żeby to było stabilne.
Aha, żeby trzymało.
I mamy wtedy...
No i dobra. No to dawaj, czekaj, jaki wymiar?
No to mierz. Zaraz spróbujemy na jakimś kawałku.
Bo to jest jakiś, to jest rurka z jakiegoś regału chyba, takie te sklepowe, nie?
Tak.
O, spadłem. Zobaczcie, patrzcie. Jakie poświęcenie.
No.
Teraz co Szymon robi, to po prostu tym urządzeniem, który to jest punktak, który służy do tego, że odznacza miejsce, w którym zaczyna się wiercić, żeby wiertło nie schodziło, żeby nie uciekało, dokładnie.
Żeby nie uciekało, nie? Jak chcesz, od góry czy od boku?
Dobra, także
Masy ci nie kazałem odcinać.
mamy ogólnie już rurkę dociętą na wymiar. Przyheftowaliśmy nakrętki do śrubek, żeśmy przyheftowali motylek, który jest teraz ciężki strasznie. <laughs> Także to będą, te śrubki będą służyły do tego, żeby ten dystans, który będziemy po prostu chcieli uzyskać, będziemy sobie kontrować, żeby to nam było, znaczy ten dystans był cały czas w jednym miejscu, nie?
Żeby dystans był zachowany.
Żeby on się po prostu nam nie przesunął.
Ma problemy z wysławianiem się.
Teraz tak, teraz ta rurka będzie ruchoma, jeżeli chodzi o wyznaczanie tego dystansu i teraz te motylki, które tutaj Szymon przyspawywał, one po prostu będą teraz dokręcane w ten sposób.
I będą nam blokować tą rurę.
I teraz tej rurki nie ruszymy, bo jest zablokowana. Dawaj tu masę, zapniemy, przyspawamy tą blachę od razu. Dobra. Jeszcze nie zaczęli już. Widzisz, ją by trzeba było troszkę, Szymuś, wypoziomować. Ty dawaj tą dechę drewnianą, połóż po prostu tam pod te jeden nogi i tyle. Ty, no co to, kurwa?
Dużo lepiej, Damian.
O, nie, albo kamienie popodkładamy, ty.
Dobra, na razie tylko zobaczymy. Nie, no dwa to jest za dużo.
Jeszcze za dużo.
Postaw ją normalnie.
Weź tam kamyczka podłóż. Jeszcze tylko takie, wiesz, prowizorka.
Dobra.
Za dużo jeszcze.
Teraz. Za dużo.
<laughs>
Ja pierdzie. Dobra, daj te parę złotych.
No i git, ty, a my żeśmy nic nie zrobili, rozumiesz? <laughs> Ja. Normalnie. To no nic nie ma podłożone, nie? Dobra, jest gitarka.
Uwaga, bo jeszcze...
Nadejszła wielkopomna chwila.
Poczekaj, bo jeszcze maszynę włączamy bezpiecznikami, nie?
Szymuś musi znowu ten kabel, co na lewo prąd ciągnie od sąsiada, załączyć.
Nie, już jutro będzie wszystko dobrze.
To idealne cięcie, nie? Teraz robimy jeszcze tak. Mamy dokładnie 745 mm. Utniemy jeszcze jedną i przyłożymy jedną do drugiej i zobaczymy, czy są identyczne, nie?
Tu jest super. I tu też.
Także mamy ustawioną piłę na jeden wymiar, czyli teraz tniemy jeszcze 178 rurek. Widzicie, jak przy dobrym przygotowaniu idzie sobie polepszyć pracę. Te rurki jedna za drugą lecą na ziemię.
Przyspieszamy.
No ale ogólnie co jeszcze chcielibyśmy powiedzieć, tak na dziś, zakończenie dzisiejszego dnia, że od czerwca odcinki będą emitowane teraz co 2 tygodnie ze względu na czas urlopowy.
Tak jest.
Bądźcie na bieżąco, obserwujcie nas, także widzicie, cały czas u nas pali się robota. Ten projekt, który teraz robimy, uważam, że zwali was znów teraz naprawdę.
To będzie chyba na razie nasz najgrubszy projekt, mi się wydaje taki.
Tak, także ten...
Trochę nas sprawdzi.
Damy radę.
Kto jak nie my.
Tak. Subskrybujcie, obserwujcie, lajkujcie.
Bądźcie z nami.
Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Dobrze pospawani!
Na razie.